Witam Cię, drogi słuchaczu. Chciałbym podziękować, że wspierasz ten kanał. Jednocześnie chciałbym też dać takie disclaimery do tego, co mówię. Wszystko, co mówię na tym kanale, to jest moja subiektywna ocena. Nie jest to porada prawna, nie jest to porada żadna finansowa. Jednak wynika to z tego, że z wykształcenia jestem ekonomistą. Przez wiele lat wykonywałem audyty wspólnot i spółdzielni mieszkaniowych na zlecenie. Prowadziłem działalność doradczą przez ponad dziesięć lat z sukcesami. Także to, co jakby zauważyłem ja i zgodnie z moją wiedzą, z moim jakby doświadczeniem, czy to zawodowym, czy życiowym, przekazuję w formie takiej, żebyście, żeby ostrzec innych, żeby uważać na, na pewne rzeczy. A dziś bardzo, bardzo ciekawy materiał. Otóż Krajowy System e-Faktur, tak zwany K S E F, staje się obowiązkowy dla wspólnot mieszkaniowych od pierwszego lutego, yy, dlatego że duże podmioty z obrotami powyżej dwustu milionów złotych, to chyba chodzi o pięćdziesiąt milionów euro, ale nieważne, yy, te podmioty, czyli jakieś elektrociepłownia, inni różni dostawcy, będą musieli wystawić takie właśnie faktury zgodnie z Krajowym Systemem e-Faktur. Od pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego pozostałe przedsiębiorstwa, w tym także wspólnoty mieszkaniowe, spółdzielnie mieszkaniowe. Natomiast myślę, że wiele spółdzielni mieszkaniowych już musi przejść pierwszego lutego na ten, na ten, w ten nowy system. To jest zupełnie <laughs> coś innego. Wymaga to od także tych zarządców, administratorów przygotowania się do konieczności posiadania dostępu do konta dla każdej wspólnoty, uzyskanie uprawnień, dostosowanie oprogramowania do procedur faktur. Będzie już musiała być jakaś osoba wskazana, profilem zaufanym podpisane. To jest zupełnie inna jakość niż to, co bardzo często się działo we wspólnotach i spółdzielniach mieszkaniowych. A działo się bardzo źle. I uważam, że ten moment przejścia w tym roku na ten nowy system to jest najlepszy czas i w zasadzie jedyny, żeby mm, dokonać kontroli i od razu wyłapać wszystko, co uległo zmianie w tym momencie.
Czy zatem, jeśli nieuczciwy zarząd wspólnoty lub spółdzielni mieszkaniowej prowadził rachunkowość niezgodnie z ustawą o rachunkowości, ustawą o V A T, to teraz te oszustwa będą, będzie łatwiej wykryć? W mojej ocenie tak. Co w praktyce oznacza ta zmiana dla wspólnot i spółdzielni mieszkaniowych i dla ciebie, bo, bo w zasadzie tu chodzi o, o, o twoją możliwość kontroli, o to, żeby te finanse wspólnot i spółdzielni mieszkaniowych były transparentne, rzetelne, przejrzyste. Czy to ułatwi też kontrolę urzędom skarbowym i tobie? W mojej ocenie także. Okej, w skrócie. Obowiązek K S E F oznacza, znacząco utrudni ukrywanie nieprawidłowości i zwiększy tą przejrzystość, rzetelność tych sprawozdań finansowych wspólnot i spółdzielni mieszkaniowych. Ja myślę, że największe zmiany zajdą nagle w wspólnotach mieszkaniowych. Tam, gdzie te słupy były porobione, mm, przedstawiano jakieś tabelki całkowicie oderwane od rzeczywistości, to teraz już się wszystko ukróci. Po kolei, czy oszustwa będzie łatwiej wykryć? Tak, z kilku powodów. Każda faktura trafi do centralnej bazy Ministerstwa Finansów i w czasie rzeczywistym jakby będzie zaksięgowana. Będzie wiadomo, kto komu wystawił, na jaką kwotę, z jakim V A T-em, kiedy zostały ujęte w systemie. Czyli koniec jakby z lewymi fakturami, które poza obiegiem gdzieś tam krążyły. Zarząd księgował koszty, których nie było, manipulował danymi, datami, <laughs> po kilka razy, na kilka wspólnot zarządca wystawiał piasek podczas budowy, jeździł z jednej budowy na drugą, tylko po to, żeby księgować jakieś tutaj utylizację piasku, tam przywiezienie nowego piasku. To były myki robione przez nieuczciwe, nieuczciwe zarządy wspólnot czy spółdzielni, ale też firmy administrujące i zarządców fikcyjnych zwykle. Te chowanie faktur, rozliczanie V A T-u z dokumentów, które formalnie nie istniały. Jakiś kowal wystawiał fakturę na sto dwadzieścia złotych za jakąś bramkę i oświadczał, że nie ma konta bankowego i musi mieć w gotówce zapłacone, oczywiście bez V A T-u, bez niczego. Takie rzeczy już nie będą prawdopodobnie miały miejsca. Ale co ważniejsze, Myślę, że też <laughs> od razu będzie można wszystko wychwycić do sześciu lat wstecz, co się nieprawi- jakie nieprawidłowości miały miejsce. Urząd Skarbowy będzie mógł automatycznie krzyżowe kontrole przeprowadzić. Będzie porównywał sprzedaż dostawca, odbiorca, ci wszyscy te słupy po, po, po sieci firm, które były potworzone pod administratorami, czy sami administratorzy, którzy byli, nazwijmy to, hubem do, do przekrętów, też, też, że tak powiem, znikną z rynku. Media, usługi, remonty, wszystko będzie, co cykliczne, będzie monitorowane. Będzie można też wychwycić wszelkie zawyżone koszty fikcyjnych wykonawców, puste faktury, przerzucanie kosztów między podmiotami, tych samych kosztów pomiędzy, pomiędzy podmiotami. Większa o dużo też będzie transparentność we wspólnotach i spółdzielniach mieszkaniowych. Pełna ścieżka audytowa. Każda faktura będzie miała swój numer w K S E, K S E F, będzie miała datę wprowadzenia, tak jak mówiłem. Nie można będzie jej cofnąć. To nie będzie już tak, jak było kiedyś. Dla właścicieli lokali takich jak ty oznacza to, że zarząd nie może już swobodnie korygować historii w, w, w księgowości. Łatwiej będzie sprawdzić, czy faktura za media, sprzątanie, ochronę, remonty faktycznie istnieje, na jaką kwotę. Utrudni to kreatywną księgowość, podwójne fakturowanie, rozliczanie prywatnych kosztów jako wspólnoty, ukrywanie nadwyżek, manipulowanie funduszem remontowym. Łatwiejszy dostęp do dokumentów w sporach sądowych. I to jest bardzo ważne, bo od tego momentu tutaj nie będzie trzeba zgód, zwalniać banku z tajemnicy bankowej. Możemy wszystko wyciągnąć. Oczywiście nie te wcześniejsze, ale mając aktualne dane, będzie można pięć sześć lat wstecz wszystko sprawdzić. Czy ułatwi to kontrolę urzędom skarbowym? Oczywiście, że tak i jeśli źle się dzieje, te, te, te kontrole powinny być przeprowadzone. Już nie będzie chodzenia do archiwów, gdzie one zalane są dawno te, te akta i są niemożliwe do sprawdzenia, tylko po prostu będzie się sprawdzało elektronicznie. Do ilu lat wstecz? Dane K S E F będą archiwizowane dziesięć lat, kontrole podatkowe sięgną do pięciu, sześciu w, w zasadzie w praktyce lat. To ważne jest, że nowe dane mogą ujawnić schemat oszustwa i myślę, że to jest jakby najważniejsze, że w momencie, kiedy przejdą na już prawdziwe księgi i tak dalej, no to w praktyce zwiększą to, zwiększy to przejrzystość finansów dla właścicieli, trudniej będzie ukrywać niegospodarność, korupcję, łatwiej będzie wykazać zawyżone koszty, zmowy z wykonawcami, fałszywe rozliczenia V A T-u i wyprowadzania pieniędzy na słupy. Okej, Lajkuj, komentuj, subskrybuj, zadawaj pytania, jestem tutaj dla Ciebie. Do usłyszenia.